Cześć wszystkim i witajcie w tym specjalnym wideo poświęconym modlitwie o uzdrowienie do świętego Karola Acutisa. To dla nas ogromny zaszczyt, że wszyscy jesteście tutaj dzisiaj, zjednoczeni w tym momencie wiary i nadziei. Święty Karol Acutis, pierwszy święty trzeciego tysiąclecia, jest młodym wzorem oddania i miłości do Chrystusa, a jego życie uczy nas, że nawet w najtrudniejszych chwilach wiara może prowadzić nas ku światłu. Dziś gromadzimy się, aby prosić o jego wstawiennictwo, z całego serca modląc się o uzdrowienie dla ciała, umysłu i ducha. Jeśli zmagasz się z chorobą lub trudnym momentem w życiu, pamiętaj, że nie jesteś sam. Razem, jako wspólnota wiary, możemy wznosić nasze modlitwy do nieba, ufając w moc świętego Karola, by wstawiał się za nami. W dzisiejszym filmie będziemy mieli okazję wysłuchać potężnej modlitwy, którą wielu już odkryło i która przyniosła pocieszenie oraz uzdrowienie niezliczonym osobom. Modlitwa jest niezwykłym narzędziem, które łączy nas z Bogiem i pozwala wyrazić nasze najgłębsze potrzeby. Ważne jest, aby wysłuchać tej modlitwy do końca, ponieważ każde słowo jest zaproszeniem do refleksji i połączenia z boskością. Święty Carlo Acutis poświęcił swoje życie, aby czcić obecność Chrystusa, wykorzystując technologię do szerzenia Jego miłości. My również możemy się od Niego uczyć, dążąc do posiadania niezłomnej wiary i serca pełnego nadziei. W tym momencie, gdy przygotowujemy się do modlitwy, zachęcamy Cię do przywołania w myśli swoich intencji, swoich cierpień i do podzielenia się nimi w komentarzach. Nie wahaj się napisać, czego potrzebujesz. Wspólnota jest tutaj, by Cię wesprzeć i modlić się razem z Tobą. Pamiętaj, że siła modlitwy się zwiększa, gdy łączymy się razem. Każdy komentarz, który zostawisz, jest świadectwem Twojej wiary i sposobem na stworzenie więzi z innymi. Razem możemy zbudować sieć wsparcia i zachęty, w której nasze modlitwy stają się latarnią nadziei dla tych, którzy jej potrzebują. Święty Carlo Acutis dzięki swojemu wzorowemu życiu pokazał nam, że nawet w najciemniejszych momentach możemy odnaleźć światło poprzez naszą wiarę. On stawił czoła chorobie spokojem i zaufaniem do Boga, co inspiruje nas, by nigdy nie tracić nadziei, nawet gdy okoliczności wydają się nie do pokonania.
Dziś, gdy przygotowujemy się do modlitwy, pamiętajmy o jego przykładzie i prośmy o jego wstawiennictwo w sprawie naszego uzdrowienia oraz uzdrowienia naszych bliskich. Zachęcamy Cię do refleksji nad tym, przez co przechodzisz, i przyniesienia swoich modlitw przed Boga. Każda prośba o pomoc jest cenna i jest słuchana z miłością. Nie zapomnij zapisać się na nasz kanał, aby być na bieżąco z innymi modlitwami i treściami, które mogą nakarmić Twoją duszę i wzmocnić Twoją wiarę. Nasza wspólnota jest tutaj dla Ciebie, gotowa Cię wspierać na Twojej duchowej drodze. Na koniec chcemy Ci przypomnieć, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Nie ma choroby, która byłaby zbyt wielka, ani cierpienia zbyt głębokiego, które nie mogłoby zostać dotknięte przez boską łaskę. Święty Carlo Acutis jest żywym świadectwem tej nieskończonej miłości Boga, a dzisiaj możemy połączyć się z Nim w modlitwie, pewni, że Jego wstawiennictwo przyniesie pocieszenie i uzdrowienie. Dziękujemy, że jesteś z nami dzisiaj. Niech Bóg Cię błogosławi i prowadzi zawsze na Twojej drodze wiary. Nie możemy się doczekać, aby modlić się razem z Tobą i dzielić mocą tej modlitwy z całym światem. Pamiętaj, zostaw swoje komentarze i intencje poniżej. Twój głos jest ważny i razem możemy zrobić różnicę. Dołącz do nas w tej podróży wiary i nadziei, a niech światło świętego Karola Acutisa zawsze świeci w Twoim sercu. W drodze wiary często spotykamy się z momentami wielkiej potrzeby i wrażliwości, zwłaszcza gdy zdrowie jest zagrożone. Modlitwa do świętego Karola Acutisa o uzdrowienie ciała, umysłu i ducha jest zaproszeniem do zwrócenia się do Boga z zaufaniem, tak jak naucza nas Psalm trzydziesty drugi. Panie Boże mój, wołałem do Ciebie, a Ty mnie uzdrowiłeś. To zdanie zawiera głęboką prawdę. Nasze wołanie do Boga nigdy nie jest daremne, lecz jest aktem wiary, który przybliża nas do Jego miłosierdzia. Święty Carlo Acutis, młody święty trzeciego tysiąclecia, poświęcił swoje życie, aby czcić obecność Chrystusa i szerzyć Jego miłość za pomocą technologii. Jego życie, mimo że krótkie, było jasnym przykładem tego, jak wiara może czynić cuda w codziennym życiu. Kiedy modlimy się do Niego, nie ograniczamy się do proszenia o pomoc w naszych chorobach fizycznych, lecz zwracamy się również o Jego wstawiennictwo, aby prowadził nas ku niezłomnej wierze. W tym możemy znaleźć pocieszenie i siłę, tak jak Karol znalazł w swojej oddaniu do Najświętszego Sakramentu.
Znaczenie modlitwy w naszym życiu jest fundamentalne. Staje się ona środkiem, dzięki któremu możemy wyrazić nasze potrzeby, nasze bóle i nasze nadzieje. Prośba o uzdrowienie do świętego Karola Acutisa nie jest tylko błaganiem o ulgę fizyczną, ale uznaniem, że prawdziwe uzdrowienie obejmuje również umysł i ducha. Nasza dusza musi być karmiona nadzieją i zaufaniem do Boga, a to jest kluczowy element, kiedy stajemy w obliczu chorób i cierpień. Gdy zwracamy się do świętego Karola Acutisa, prosimy, aby niebiańskie światło zstąpiło na nas, otaczając każdą komórkę naszego jestestwa. Ten akt wiary nie jest tylko pragnieniem uzdrowienia, ale prośbą o całkowitą transformację. Chcemy, aby nasze ciało, umysł i duch zostały odnowione, tak jak zaprasza nas do tego psalm. W tym procesie święty Karol staje się mediatorem, który przynosi nasze prośby do tronu Najwyższego, pomagając nam zachować żywą nadzieję nawet w najciemniejszych momentach. Życie świętego Karola Acutisa, który z godnością i głębokim zaufaniem do Boga zmagał się z białaczką, uczy nas akceptacji życiowych prób z pokorą i wiarą. On ofiarował swoje cierpienia za papieża i Kościół, pokazując, że nawet w bólu możemy znaleźć sens i możliwość zbliżenia się do Boga. Nasza droga uzdrowienia zatem nie jest jedynie dążeniem do odzyskania zdrowia, ale także duchową podróżą, która zaprasza nas do refleksji nad tym, jak możemy ofiarować nasze cierpienia w akcie miłości. Modlitwa o uzdrowienie jest zatem aktem, który wymaga odwagi i determinacji. Wzywając świętego Karola Acutisa, przypominamy sobie, że nie jesteśmy sami w tej walce. Społeczność wiernych jednoczy się, a nasze modlitwy splatają się, tworząc sieć wzajemnego wsparcia. Gdy dzielimy się naszymi intencjami i potrzebami, łączymy się w jeden głos, wzmacniając naszą zbiorową wiarę i zapraszając łaskę Bożą do naszych żyć. W tym czasie próby, gdy ból i choroba mogą wydawać się przytłaczające, modlitwa staje się naszą kotwicą zbawienia. Prosimy świętego Karola o wstawiennictwo, abyśmy mogli doświadczyć uzdrowienia nie tylko fizycznego, ale także psychologicznego i duchowego. Nasza wiara w Boga musi być niezmienna. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Na tej drodze do uzdrowienia uczymy się żyć każdym dniem z celem, poświęcając nasze działania na chwałę Bożą.
W każdej trudności możemy znaleźć okazję, by zbliżyć się do Niego, rozważając nieskończoną miłość, jaką On ma dla nas. Modlitwa do świętego Karola Acutisa nie jest tylko prośbą o cuda, ale zaproszeniem do życia głęboką wiarą, zjednoczoną z nadzieją i miłością. W kolejnej części F A, aby Twoja obecność była latarnią nadziei dla nas wszystkich, a Twoje życie mogło inspirować nas do życia z intensywnością i oddaniem. Przyznaj mi łaskę akceptacji woli Bożej, niezależnie od jej kształtu, oraz ofiarowania moich cierpień jako aktu miłości. Proszę Cię, pomóż mi dostrzegać każdą trudność jako okazję do zbliżenia się do Boga i wzrastania w wierze. Niech moje doświadczenie życia stanie się przykładem odporności i zaufania w opatrzność. W tym momencie skupienia stawiam przed Tobą moje najgłębsze pragnienia. Proszę, przynieś światło w moje ciemne dni, odsuń strach i niepokój od mojego umysłu oraz odnow moje dusze. Niech Twoja obecność towarzyszy mi, gdy stawiam czoła stojącym przede mną wyzwaniom. Czuję Twoją energię otaczającą mnie i powierzam się Twojej ochronie oraz prowadzeniu. Święty Karolu, Ty, który byłeś oddanym czcicielem Najświętszego Sakramentu, naucz mnie rozpoznawać ogromną obecność Jezusa w Eucharystii. Niech moja wiara w ten sakrament będzie źródłem siły i uzdrowienia dla mnie. Oby za każdym razem, gdy zbliżam się do ołtarza, mogę otrzymać łaskę potrzebną do stawienia czoła trudnościom i chorobom. W tym momencie modlitwy łączę się z wszystkimi, którzy szukają uzdrowienia. Proszę, przynieś swoją intercesję do każdego z nich, aby mogli znaleźć pocieszenie i siłę. Niech nasza wspólnota zjednoczy się w wierze, wspierając się nawzajem, gdy kroczymy ścieżką życia. Pokładam nadzieję w Twojej potężnej intercesji, święty Karolu Acutis, i dziękuję za Twoją obecność w moim życiu. Mam nadzieję, że nadal będę podążać za Twoim przykładem miłości i oddania, ucząc się żyć każdego dnia z duchem wdzięczności i radości. Niech Twoje światło oświetla moją drogę, prowadząc mnie ku uzdrowieniu i zdrowiu. W tym momencie wielkiej wrażliwości, święty Karolu, proszę Cię, abyś towarzyszył mi swoją miłością. Uznaję, że życie jest cennym darem, a każda chwila, nawet ta trudna, niesie ze sobą możliwość wzrostu i refleksji.
Błagam Cię, pomóż mi spojrzeć poza moje cierpienia, odkrywając piękno, które kryje się nawet w najciemniejszych momentach. Uczyń mnie świadkiem Twojego światła, szerząc miłość i nadzieję wokół mnie, aby inni również mogli poczuć pocieszenie Twojej intercesji. Twój przykład życia uczy mnie, że każdą próbę można stawić czoła z wiarą i determinacją. Proszę, napełnij mnie odwagą potrzebną do zmierzenia się z codziennymi wyzwaniami, aby nie poddawać się rozpaczy i utrzymywać płomień nadziei w moim sercu. Niech moja dusza będzie schronieniem pokoju, miejscem, w którym obecność Boga zawsze może świecić, nawet gdy chmury trudności gromadzą się nade mną. Święty Karolu, proszę Cię, pomóż mi zrozumieć, że prawdziwe uzdrowienie to nie tylko zdrowie fizyczne, ale także duchowe. Pomóż mi dostrzegać błogosławieństwa, które otrzymuję każdego dnia, być wdzięcznym za małe rzeczy i nigdy nie brać za pewnik miłości, która mnie otacza. Naucz mnie być źródłem pocieszenia dla innych, wyciągać rękę do tych, którzy potrzebują pomocy i dzielić się moim świadectwem wiary z tymi, którzy szukają sensu i nadziei. Gdy modlę się, myślę o wszystkich, którzy podobnie jak ja przechodzą przez trudne chwile. Proszę, aby Twoja intercesja dotarła do każdego z nich. Niech znajdą wsparcie w społeczności, rodzinie i przyjaciołach, a my razem zjednoczymy się w objęciu miłości i zrozumienia. Niech nasze zjednoczenie w modlitwie stanie się potężnym narzędziem uzdrowienia i pojednania. Proszę, otwórz serca tych, którzy mnie otaczają, aby mogli oferować wsparcie i zrozumienie w chwilach, gdy najbardziej go potrzebuję. Niech będę potrafił przyjmować pomoc innych z wdzięcznością, uznając, że nigdy nie jesteśmy sami na naszej drodze. Naucz mnie ufać opatrzności Bożej, by stawiać czoła każdemu dniu z odnowioną nadzieją i determinacją. Święty Karolu, Ty, który poświęciłeś swoje życie służbie innym, pomóż mi być latarnią światła dla tych, którzy zgubili drogę. Niech moje słowa i czyny odzwierciedlają miłość Chrystusa i przynoszą pocieszenie tym, którzy szukają pokoju. Spraw, abym był przykładem odporności, zdolnym do stawienia czoła burzom życia z uśmiechem i wiarą w sercu. W tym momencie modlitwy zwracam się do Ciebie z pokorą i zaufaniem. Powierzam Ci wszystkie moje lęki i niepewności, prosząc, abyś mógł je przedstawić przed Bogiem.
Niech Twoja intercesja otworzy drzwi uzdrowienia i spokoju, a ja mogę z radością przyjąć każdy znak życia, który mi jest dany. Dziękuję Ci, święty Karolu Acutis, za Twoją stałą obecność w moim życiu. Mam nadzieję podążać za Twoim przykładem, poświęcać się służbie innym i żyć każdego dnia z odnowioną wiarą. Kończę tę modlitwę z pewnością, że Twoja interwencja będzie mnie towarzyszyć na drodze życia i że z Twoją pomocą będę mógł stawić czoła każdemu wyzwaniu z miłością i wdzięcznością. Amen. W tym momencie modlitwy zwracam się do Ciebie z pokorą i zaufaniem. Powierzam Ci wszystkie moje lęki i niepewności, prosząc, abyś mogła je przedstawić Bogu. Niech Twoja interwencja otworzy drzwi uzdrowienia i spokoju, a ja mogę z radością przyjąć każdy znak życia, który mi jest dany. Dziękuję Ci, święty Karolu Acutisie, za Twoją stałą obecność w moim życiu. Mam nadzieję, że będę mógł podążać za Twoim przykładem, poświęcać się służbie innym i żyć każdego dnia z odnowioną wiarą. Kończę tę modlitwę z pewnością, że Twoja interwencja będzie mnie towarzyszyć na drodze życia i że z Twoją pomocą będę mógł stawić czoła każdemu wyzwaniu z miłością i wdzięcznością. Amen.